Cześć i czołem ludorowerowy, witam w kolejnym vlogu na kanale Rowerem po Londynie. Ja mam na imię Piotr i zapraszam Cię na film z przejażdżki po wiosce olimpijskiej. Jestem w tym miejscu bardzo często, często zaczynam tutaj nagrywać swoje filmy, a nigdy nie powiedziałem nic o tym miejscu, a więc chyba czas najwyższy to zmienić. Yy, ogólnie jestem na samym krańcu tej wioski. Początek jest tam, gdzie w oddali widać znicz olimpijski, a więc szybko się teleportujemy tam i zaczynamy nagrywać ten film. Ja nie przedłużam, tylko zapraszam do oglądania. Do usłyszenia, hej! Jak mogliście zauważyć, na timelapsie jest dość spory ruch właśnie w tym miejscu, ale udało mi się dotrzeć pod pierwszy obiekt, a jest nim dokładnie nie stadion olimpijski, który widzicie za mną, a znicz, który zapłonął w dwa tysiące dwunastym roku, a prezentuje się on właśnie tak. Jak możecie zobaczyć, jest przymocowana zjeżdżalnia. Za odpowiednią kwotę można po prostu sobie zjechać z samej góry. Chodzi mi o tą srebrną rurkę. Następnie zrobię szybko rundkę dookoła stadionu olimpijskiego, na którym się odbyły wszystkie dyscypliny lekkoatletyczne. Obecnie jest to stadion West Ham, a więc ja nie przedłużam, tylko lecimy dalej w trasę.
Jak widać, za mną jest stadion West Ham, a przede mną jest obiekt, na którym odbyły się wszystkie konkurencje pływackie, tak zwana kryta pływalnia. Przeszklony budynek, nie wiem co powiedzieć o nim. Żadnych informacji o tym budynku nie czytałem, a więc trudno cokolwiek powiedzieć. Jak widzicie, pogoda dopisuje, jest naprawdę ciepło, ale cały czas jest zdradliwy wiaterek, a więc mam długą bluzę, ale pierwszy raz w tym roku założyłem krótkie spodenki, co mnie bardzo cieszy. Dobra, lecimy dalej. W pełnej okazałości stadion West Ham. Stanę na chwileczkę, pstryknę szybko foto i lecę dalej. Dojechaliśmy właśnie do ostatniego obiektu na wiosce olimpijskiej, który chcę wam pokazać, a jest to tor do kolarstwa torowego. Prezentuje się on tak. Za tym torem znajduje się tor do rowerów B M X. Naokoło tych dwóch torów znajduje się tor do kolarstwa szosowego, na którym zaraz będę robił szybki rozjazd. A dookoła tych trzech torów znajduje się tor dla rowerów M T B. Wiem, trochę to zagmatwane, ale <laughs> inaczej tego nie umiałem wytłumaczyć. Ja nie przedłużam, tylko zapraszam Was po szyb-, na szybką rundkę po torze do kolarstwa szosowego, a później zobaczycie, jak to wszystko wygląda z góry. No i mam dla Was przykrą wiadomość, bo będę musiał złamać troszeczkę zasady, bo ogólnie tor jest zamknięty, a więc będę robił tak zwane nielegalne wejście. Oczywiście są tabliczki no entry, no ale ja chcę po prostu zrobić szybki rozjazd po ostatniej trasie sto pięćdziesiąt pięć kilometrów, a więc nie mam wyboru. Przebijam się przez to i robię szybkie dwie dyszki, a później uciekam do domu. Ogólnie jest kilka wariantów, aby przejechać ten tor. Ja pojadę prosto, a można po prostu sobie wydłużyć troszeczkę i skręcić w prawą stronę. A więc jest chyba trzy albo cztery warianty, aby po prostu przejechać ten tor.
Po mojej lewej stronie znajduje się tor dla rowerów B M X, o którym wspominałem wcześniej. Ja sobie jeszcze zrobię jedno kółeczko w tą stronę, a po prostu później odwrócę kierunek, aby zmienić trochę trasę. No bo po pięciu, sześciu kółkach po prostu robi się troszeczkę to nudne. Niestety starczyło dzisiaj tylko siły na szybką dyszkę, a więc z tego miejsca będę się z wami żegnał. Dzięki wielkie, że obejrzałeś ten film. I jeżeli się podobało, to standardowo zostaw łapkę w górę, a jeżeli nie, to przestań oglądać, a zacznij jeździć. Do usłyszenia, hej!